Jak wygląda praworządność w czasach rządu Donalda Tuska i Bodnara? Ksiądz Michał Olszewski, którego zatrzymano celowo w Wielki Czwartek, celowo przed wyborami samorządowymi i któremu uniemożliwiono kontakt z adwokatem, uniemożliwiono właściwie obronę. Takie coś to zdarza się w krajach trzeciego świata, a nie w kraju demokratycznym. I teraz w sprawie księdza Olszewskiego orzekać będzie, można powiedzieć, człowiek związany z rządem Donalda Tuska, bo facet, który był wiceministrem w rządzie Donalda Tuska, w tym poprzednim jego rządzie. I tak naprawdę, czy można liczyć na bezstronność w takim przypadku? Powstał list otwarty dziennikarzy, właśnie skierowany do wymiaru sprawiedliwości, żeby wykluczyć z tej sprawy tak naprawdę sędziego, który sprawował funkcję ministerialną u Tuska. No bo